Siemaneczko. Tym razem postaramy się złożyć komputer już na piąty odcinek. Będzie to odpowiednik komputera sprzedawanego na Allegro już od lat. Bardzo memiczny, więc zapraszam do oglądania. Procesor, jaki będzie w tym zestawie, będzie to E trzy dwanaście trzydzieści. Jest to prawie że odpowiednik i siedem dwa tysiące sześćset. Ma delikatnie niższe zegary. Kupiony w kwocie czterdzieści dwa dwadzieścia pięć. A ta płyta główna jest to M S I na chipsecie B siedemdziesiąt pięć. Dlaczego taki chipset? Ponieważ wspiera P C I Express trzy zero. O, pamięci RAM i są to dwie kostki po osiem giga tysiąc sześćset megaherców, zakupione w kwocie trzydzieści dwa złote dwadzieścia sześć groszy. Natomiast płyta była kupiona jakby w zestawie z procesorem i ramem za dziewięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt pięć, ale no nie liczymy tam tych procesorów i trzeba policzyć sześćdziesiąt złotych za taką płytę, tak? Jakbyśmy chcieli skupić samą bez, bez niczego. A to jest chłodzenie Aigo. Aigo I C dwieście Pro, kupione na AliExpress oczywiście. Z tyłu troszkę dostało strzała. Kosztowało siedemnaście złotych siedem groszy, a to są jakby akcesoria montażowe do tego chłodzenia. I w czasie transportu prawdopodobnie dostało tym koszyczkiem w tą tylną część radiatora. Pierwszy raz montuję w ogóle takie chłodzenie na, taki, na takim koszyczku. Znaczy takim klikanym, tak? Uniwersalnym. Chłodzenie posiada tylko wtyczkę trzypinową, ale ma efekt R G B. Standardzik pasta, już któraś raz z kolei używana. Daje se rady, naprawdę sztosik. Według mnie to jest bardzo fajny system montażowy takich małych, tanich chłodzeń. Tak to wygląda. Bateryjkę, o, bateryjki nie powiedziałem, ile kosztuje. Pewnie ze dwa złote. To później trzeba będzie dodać do koszta całkowitego.
A teraz obudowa. Obudowa jest to e, nowa obudowa, <laughs> kupiona za dwadzieścia złotych. Logic e, Concept A piętnaście. E, no po nazwie może ją wygooglujecie. Szczerze powiem, mm, kupiłem i do tego filmiku jest idealna. A, w ogóle blacha ma grubość zero przecinek trzy milimetra. Jest tak cieniuteńka, że to jest niesamowite. Jest lekka, waży chyba mniej niż dwa kilogramy. Całość. Tak to wygląda w środku. Zero wentylatorów. Tak, trzeba kołeczki pouzupełniać. Teraz tylko przymiareczka na płytę, gdzie pozostałe wkręcić. Jak widzicie, ona się w tym momencie kiwa, ta obudowa od samego przykręcania palcami. Ona jest tak y, troszkę fatalnie złożona, wyprodukowana.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's
Zawsze staram się przykręcić na wszystkie śrubki płytę główną, bo nie wiadomo co y, będzie się, się wkładało do takiego komputera. A ta płyta naprawdę usztywnia tą obudowę.
O, zasilaczyk. Jest to Chieftec i Arena, tak jak widzicie. On ma chyba certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Nie ma niestety wtyczek y, żadnych y, na kartę graficzną, ale został zakupiony w kwocie dwadzieścia dziewięć złotych i dziesięć groszy. Przepraszam, on chyba nie ma osiemdziesiąt plus brąz, on ma chyba zwykły certyfikat osiemdziesiąt plus. Przynajmniej nie bomba. Odłączam kosteczkę, ponieważ y, testowałem na tym zasilaczu też zestaw z kartą graficzną. Wytrzymuję spokojnie. Podłączamy pierw czteropinowy y, zasilanie, teraz dwudziestoczteropinowe. Płyta główna, z tego co pamiętam, ma y, dwa y, miejsca na wentylatory. A, teraz absolutne kino. Zapraszam. Jak myślicie, co, co trzaśnie? Obudowa czy przedni panel? Obstawiajcie w komentarzach. No, no. Zbliża się powoli. Wielki finał. Puścił zaczep. <laughs> Jakiś y, baran chyba, co zaprojektował tą obudowę, y, pomyślał, że świetnym rozwiązaniem będzie przykręcenie jednej szpilki tej plastikowej. Nie wiem, kto to wymyślił. Widzicie, jak konstrukcja wygląda. Przód mega otwarty. O, paluszkami można, dosłownie można palcami wyginać tą obudowę.
Wentylator. Wentylator jest y, z Inwina, tamtego, y, z poprzednich filmików. Brakowało mi tutaj chłodzenia w tej obudowie, to mówię dodam, a jest A R G B, więc efekt będzie, przepraszam, A R G B jest po prostu niebieski. Efekt chociaż będzie jakiś. Trzeba liczyć jakieś, nie wiem, piętnaście złotych za taki wentylator. Tak mi się wydaje. Łapię na trytki, bo nie ma gdzie przykręcić. Troszeczkę ogarniam kablologię, żeby nie wisiała. Jakiś tam minimalny porządek musi być w tej obudowie. Głupio jakby się miały te kable wkręcić w chłodzenie czy w cokolwiek innego. Dysk Intenso e, pochodzi z, z komputera chyba z drugiego lub trzeciego odcinku. Jest to dwieście czterdzieści giga. Zakupiony w kwocie pięćdziesiąt cztery zł-, pięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. A nie wiem, czy mówiłem, ile kosztuje zasilacz. Zasilacz kosztował dwadzieścia dziewięć złotych dziesięć groszy. Kupiony na O L X-ie. A obudowa dwie dyszki.
Invincible.
Już wiecie, dlaczego kosztowała dwadzieścia złotych, nie? Wtedy chyba jeszcze nie było dysków dwuipółcalowych, więc montuję to jakkolwiek do tej obudowy, żeby się trzymał. E, kabelek SATA. Chyba już taki widzieliście w życiu. E, białe wejście na płycie głównej jest to SATA trzy zero. Podłączamy właśnie pod tą wtyczkę, żeby po prostu dysk chodził z pełną prędkością. E, za taki kabelek trzeba by policzyć z pięć złotych. Wpadłem na pomysł, że resztę tych jakby kabli zwiążę, e, po prostu przewodem od tego, od wentylatora. O, jest to Asus, jak widzicie, jest to chyba nówka. E, kupiłem ją, e, od Enexa w kwocie... Jaki ja kwocie kupiłem? sto czternaście złotych czterdzieści dziewięć groszy. Enex podobno ją ze zwrotów dostał.
Lions roaring in the morning sun, Searching for a longer day.
Tak się prezentuje. Folijka.
People feeling like the light has just come.
Tak jakby to coś zmieniało.
We must never stop the way.
Potężny radiator.
Yeah.
Chociaż fajnie, że P C B jest niebieskie. Rzadko się to spotyka.
Grasping into
Ona. No. Dwa wyjścia wideo, H D M I oraz D V I.
so insane. We must merely make a strive. Savannah,
O.
I'm coming home.
Już sobie rozwaliłem e, rękawiczkę o, o ostrej krawędzi tej obudowy.
Savannah, we'll never the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah,
<laughs> O, widać jak się, jak się skrzywiła nawet. <laughs> Teraz podłączamy ten panel przedni cały.
the lion's gonna come.
Nie będę wam tego pokazywał, bo to jest masakra.
The birds have just begun.
Nie lubię tego nigdy robić. Tak wygląda podłączone wszystko.
Take a stand.
Całe okablowanie, cały sprzęcik w środku.
People
Wentylek ładnie będzie sobie dmuchał. W zasilaczu będzie ładnie wyciągał.
when we were young, for the animals we stand.
Te blachy tylko usztywniają tą obudowę, bo naprawdę jest tak gibka, wiotka, niesamowicie.
Trees were swung, kids across the land.
I komputer teraz y, cały złożony waży tyle, co normalna obudowa.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone.
Nie odpala się.
Savannah,
Drugi kabel
beauty of the world. Savannah, let's all take
też nie działa. Super sprawa.
Savannah,
Jeszcze lepiej.
Savannah,
<laughs> Szybkie diagnozowanie. O, proszę bardzo.
Savannah.
Po prostu y, przedni panel, y, przycisk nie, nie działał w tej obudowie. Takiej jest jakości wysokiej. Tak to wygląda, tak się świeci. Wszystko działa, wszystko pracuje. Cały komputer wyszedł mnie y, trzysta siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć plus piętnaście złotych za wentyla trzeba doliczyć i jakieś dwa złote za bateryjkę od BIOSu. Czyli wyjdzie nam trzysta dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć. Zapraszam na y, testy z gier.
Wuthering Waves pierwszy. Jest to najnowszy patch. Teraz się troszkę pozmieniało. Odpalimy sobie na maksa klatek, bo więcej się nie da. Na najniższych ustawieniach. Testujemy ten sprzęt tylko w najniższych ustawieniach praktycznie, bo po prostu, żeby osiągnąć jakąś tam grywalną, grywalny limit, limit klatek, tak? Ilość.
Beware.
Widzicie, jak to się zachowuje? A, y, do nagrywania gier nie używam y, jakby karty graficznej, tylko zakupiłem zewnętrzną kartę przechwytującą. Więc te F P S-y, co widzicie, są jak najbardziej zbliżone tego, co naprawdę ten komputer jest w stanie wycisnąć.
Precipitant.
C S dwa, jakiś tam benchmark z, z nie wiem, jak to się nazywa, nie gram w C S a, to jest jakiś shop C S a czy coś tam. No, w tej grze karcioszka chodzi na prawie sto procent, no na sto procent. Tak naprawdę można by spokojnie dać e, mocniejszą kartę graficzną do tego procesora. Ale jest to taki typowy allegrowy zestaw na komunie. Dosłownie. Serwowany od lat. Wszystkie gry są nagrywane na S S D-ku też, żeby nie było, e, że niby H D D je ogranicza. Valorancik. Takie ustawienia. Już mam dwudziesty szósty, siódmy poziom w tej grze.
Ujawniam obszar.
I w Valoranta dałoby się grać na tej karcie graficznej i tym kompie, naprawdę.
Do...
Moja kolej się zabawić.
Spike podłożony. Leży. Został jeden gracz. Trójka z głowy.
Tajniaczki. Najlepsze. Ustawienia najniższe. Oglądajcie.
Might need this.
Destination set.
Na tym mniej więcej polega gra. Właśnie teraz taki krótki gameplay.
I hope I can blend in. They seem to be on edge.
To jest akurat bot, dobra.
Health critical.
I have no choice. Please don't judge me. Very useful. I'll give it back when I'm done.
Wiesiu trójka. Ustawienia Steam Deck, jakby ktoś pytał. F S R na jakość. O, zaraz wam powiem dlaczego. I uwaga, uwaga. Nawet nie konsolowe wrażenia z gry. Jest to, y, w trybie D X dwanaście, czyli w tym niby lepszym, next-genowym, y, z next-genową grafiką.
Przecie to jasne jak wieczny
Y, F S R na jakość, bo na najniższym, no, wygląda tragicznie. Jak jakieś gry z Pegasusa. No ale nie polecam grać, nie polecam grać na takiej karcie graficznej.
Się gapisz.
I Minecrafcik, jak zwykle, na końcu. Przypisane dwa giga ramu, najnowsza wersja jeden dwadzieścia jeden kropka cztery, ponieważ na nią są shaderki i Optifine. A, jest też Optifine oczywiście. Przypisane dwa giga ramu, taki F P S-ik. Nawet w Minecrafcie ta karta chodzi na osiemdziesiąt procent, więc dużo. Nie będzie testów Chocapików, ponieważ nie odpalają się na tej wersji.
Ta gra zyskuje na shaderkach, naprawdę. Za każdym razem, e, nie wiem jak, czy to zauważyliście, staram się zresetować średnią liczbę klatek oraz e, jeden procent, jeden procent low, tak zwany. Dlatego na chwilkę znikają te dwie dolne białe cyferki i się pojawiają. Przynajmniej na zewnętrznej karcie przechwytującej nie ma już tych takich dziwnych glitchy obrazowych, które czasami wyskakiwały. Swoją drogą powiedzcie, czy w miarę fajnie przechwytuje, czy tak lepiej, lepiej było z karty graficznej. No, Boże, jak to wygląda. Kozak. No ale no niestety, nie da się za bardzo tak grać w Minecrafta. Jeszcze jakieś tam sobie chodzenie spoko, ale jakby miał tu mopka albo z kimś się bić na takim F P S-ie, to nie ma szans. Ale pięknie to wygląda. Chyba coś się dzieje z shaderami na tej karcie, bo tak patrzę, że teraz jakieś takie na lodzie się jakieś dziwne pojawiają rzeczy. Tak normalnie jest na tych shaderach? Czy to wina karty graficznej? Jak ktoś testował takiego Minecrafta, to niech sprawdzi jak może. Czy to wina shaderków?
Dobra, powolutku zbliżamy się do końca, co nie? E, jeśli e, myślicie o kupnie takiego komputera, jak wpiszecie sobie frazę komputer gamingowy na Allegro, to widzicie, e, co można od niego oczekiwać. A jeśli ktoś wam kupił e, taki komputer, to też się pochwalcie. <laughs> Wiadomo, one, te obudowy są tam piękniejsze te, i, i opisy są tak kwieciste, że ten komputer wszystko odpali, no ale e, rzeczywistość jest inna. Sekcja komentarzy jest wasza i trzymajcie się, na razie.